Siemanko, tym razem na tapecie mamy F Z jeden, czyli Fazer w Nakedzie. Jest to model R N szesnaście, czyli roczniki około tam dwa tysiące szóstego roku, jakoś tak. Powiem wam, że no jak na ten rocznik to ten egzemplarz, przynajmniej tak wizualnie, tak na pierwszy rzut oka ogólnie, wygląda na mega zadbany sprzęt, naprawdę, tutaj szacun, ktoś go ładnie utrzymywał. E, a na co przyjechał? Ano przyjechał na w sumie nie cieknącą, nie pocącą się, tylko już dosłownie lejącą lagę. Tutaj dosłownie wycieka olej. Robią się plamy. Motocykl przestawiałem dwukrotnie, dwukrotnie pod kołem była plama z oleju. Tak ten uszczelniacz puścił i to podobno tak nagle. Teraz jakoś na dniach czy coś tam, jakby motocykl przepalony, nie wiem, coś w ten desy, jak strzeliło, tak zaczęło lać się niemiłosiernie. E, dlatego tu błotnika nie ma, bo tu już właściciel coś weryfikował sobie. E, coś tam sprawdzał, tak, i to już błotnika nie zakładał. E, I tu rozmawiałem z właścicielem, e, że jak już będzie przód w górze, będzie koło zdjęte i będę to rozbierał, to jeszcze zweryfikujemy chociaż główkę ramy, czy jest ok. I przypuszczam, że jak coś by było nie tak, to właściciel będzie chciał to robić, bo mu wspomniałem o tych pracach, że no to już by było głupotą nie sprawdzić tego w ogóle, ogarniając przednie zawieszenie, czy tam główka, wszystko jest ok. Tak więc no, jak się wezmę za robotę jego, no to będziemy robić zawieszenie i będziemy weryfikować główkę ramy. Także w późniejszym tam jakimś materiale na pewno wpadnie, e, czy główka była ok. No i, i będzie pokazany proces, jak było zawieszenie robione. No i przede wszystkim, czy jest proste, bo jakbyście zauważyli, ostatnio jest jakieś fatum, co niby ma być wymiana uszczelnień w lagach, no to coś z zawieszeniem jest nie tak. Dochodzi do pomiarów i nagle wychodzi, że jest krzywe. Także możecie strzelać w komentarzach, czy w tym egzemplarzu zawieszenie będziemy mieli proste, czy też z nim coś będzie nie tak. Także tą małą zapowiedzią kończymy ten, ten filmik. No i oczekujcie materiału z tych krótkich prac, które przy nim trzeba wykonać. Tyle w temacie. Pozdrawiam. Hej.